Need nothing for security. I get paid when my record is played, to put it short. I got it made, got it made, got it made.
Jesteśmy rodziną, kuzynie. Jak rodzina powinniśmy jeść razem. Co ty na to?
Sure, Roman.
Nie ma problemu, Roman.
We eat together. I come get you next hour.
Zjedzmy coś razem. Będę po ciebie za godzinę. Kuzynie, to wspaniała wiadomość. Do zobaczenia.
I'm your idol, the highest title. I'm your idol, the highest title. I'm your idol, the highest title. I'm your idol, the highest. I'm your idol, the highest title. Numero uno. I'm not a quarter judo. Don't understand, I got the gift of speech and it's a blessing. So listen to the lesson I preach. I taught sense condensed into the form of a poem. Full of knowledge, told, told, top, top, don't, don't, I'm kinda young. But my tongue speaks maturity. I'm not a child, I don't need nothing for security. I get paid when my record is played, to put it short. I got it made, I got it made, got it made, I got it made, got it made, got it made. I got it made, got it made, got it made. I, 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 I got it made, got it made, got it made. I got it made, got it made, got it made, got it made. I'm outspoken. My language is broken into a slang, but it's just the dialect that I select when I hang. I play it cool, cause cooling is all that I'm about. Just fooling with the girlies, yes, and busting it out.
Niko, cieszę się, że cię widzę.
Ah, N B, seeing you puts a smile on my face.
Ruszajmy.
Let's go.
Superior, yo. I never lose, I never lost.
Nico, you do not know how great it is to have you here with me.
Niko, nie wyobrażasz sobie, jak się cieszę, że tu jesteś.
Before you arrived in Liberty City, things were terrible.
Zanim przybyłeś do Liberty City, nie było zbyt dobrze.
I still remember the emails you sent me, cousin.
Pamiętam e-maile od ciebie, kuzynie.
You should have told me how bad things were in this country before I got
Powinieneś mi powiedzieć, jak mają się sprawy, zanim tu przyjechałem.
Okay, things aren't easy for us here, but together, we are doing all right.
No dobra, nie jest nam łatwo, ale wspólnie dajemy sobie jakoś radę.
America is an opportunity for a new beginning.
Ameryka to szansa na nowy początek.
You were in need of one.
There's no such thing as a new beginning, Roman.
Potrzebowałeś takiej szansy. Nie ma czegoś takiego jak nowy początek, Roman.
With every day we live, we pick up new baggage.
Każdego dnia podnosimy kolejny ciężar, który dźwigamy do końca naszego życia.
Baggage that we must carry with us for the rest of our lives. There's no dropping it and pretending we are fresh and clean just because we get off a boat in a new place.
Nie można go upuścić i udawać, że wszystko jest w porządku tylko dlatego, że mieszkamy w innym miejscu.
Stop being so dramatic, Nico.
Przestań dramatyzować, Niko.
Time is a healer.
Czas leczy rany.
We live and we forget the past.
Zapominamy błędy przeszłości.
Nothing helps a man forget like ripe round America.
Nic nie pomaga zapomnieć tak, jak dojrzałe amerykańskie cycki.
Nothing hits the spot like a burger shot, cousin.
Nic tak człeka nie upiększa, jak Samara coraz większa, kuzynie.
My fifth chin is all thanks to these guys.
Dzięki Burger Shot mam już piąty podbródek.
To są najlepsze burgery w Liberty City. Ręczę za to, kuzynie.
Cousin. It's time to go back.
Czas wracać do domu. Zabierzesz mnie?
Nothing helps a man.
Nic nie pomaga zapomnieć tak, jak dojrzałe amerykańskie cycki.
You have to move on.
Musisz zapomnieć o wszystkim, co ci się przydarzyło i poszukać w tym kraju swojej nowej szansy. Szansy na wielkie pieniądze, szansy na zaciągnięcie studentki do łóżka, szansy na zrobienie z siebie dupka.
I heard that.
Słyszałem to.
I haven't forgotten our language completely.
Jeszcze nie zapomniałem języka.
Please make a U-turn where safe. In two hundred yards, turn left. In fifty yards, turn right.
This one here for me and my chicky cha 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 to the smart rock.
In one hundred yards, turn right.
I'm the dopest female that you've heard thus far, and I do get better. The voice gets wetter, nobody gets hurt.
As long as you let her.
Do my thing with an eighty-nine swing. The dopeness, I write a guaranteed delight.
In ten yards, turn right.
Until the hip-hop maniac, uptown brainiac in full effect, M C Lyte is back.
Turn left, then immediately right. Turn left.
This one here for me and my
Turn right. Turn left. In one hundred yards, turn right. Turn left.
This one here for me and my D. Chicky cha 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 to the smart rock.
You have arrived.
I'm the dopest female that you've heard thus far, and I do get
Na razie, Nico.
Later, Nico. Give me a call sometime, okay?
Zadzwoń od czasu do czasu.
gets hurt.
As long as you let her.
Do my thing with an eighty-nine swing. The dopeness, I write a maniac in full effect, M C. Said that was possible. My competition, you'll find them in the hospital. Visiting time, I think it's on a Sunday. But notice, they only get one day to shine. The rest of the week is mine, and I blind you with the science that the others have yet to find. So come along and I'll lead you the right way. Just clap your hands to the words I say. Come on.
Kick this one. Kick this one here for me and my D J. I got the power to spit out and devour at the same time. I'll eat you up with a rhyme, but I let you slide 'cause you accidentally hopped on the wrong side. Now come on.
A pieprzyć was wszystkich. Jesteście bandą dziwek i pedałów. Oczywiście. Wracam na spotkanie. I dobrze. Jeszcze będę kimś. Ta, jasne. Do zobaczenia, Mel. Zawsze byłeś dupkiem, Miki. Hej, uważaj jak idziesz. Hej! A nie mówiłem? Pieprz się. Przepraszam. Iwan, spotkamy się później, dobra? Wsiok, kuzyn grubego Romana.
What's your name again?
Możesz powtórzyć imię? Wygadany kutas. Chwytliwe. Siadaj. Kuzyn, Niko. Tak jest, Niko. Żaden tam kutas. Zabawny z ciebie gość.
I try.
Tym razem pozwolę ci sprzątnąć gówno z podwórka.
Take this shit.
Sprzątnąć gówno? Tak, powywijać. Nie rozumiem. Ludzie, którzy ze mną zadzierają, mają przejebane. Dobra, w porządku, uspokój się. Nieważne. Pewien staruch od miesięcy nie chce mi płacić. A ja nie jestem typem człowieka, którego można tak traktować. Stary drań jest właścicielem sklepu z porcelaną na Camden Avenue w Dukes. Trzymaj. Nie skrzywdź go. Daj mu delikatną nauczkę. Nie potrzebuję do tego baseballa.
Yo, it ain't cool getting shot. So whatever you heard, fuck what you heard. You heard? That's what's up. Live from headquarters is going down. And rest in peace to my motherfucking man, Headquarters. He had eyes and ears open. Word is born. Word is born.
M C M I, people call me Milk. When I'm rising up a party, I feel no guilt. Gizmo's cutting up for the suckers that's down with me. The one of us, that's how I feel.
Turn left. Turn left, then immediately right. In two hundred yards, turn right.
He's rhyming, Milk is chilling, Giz is chilling. What more can I say? Top billing, that's what we got it good. Since you understood, would you stop scheming and looking hard? I got a great big bodyguard, so step
In one hundred yards, turn right.
I hit money, money I got. Stunts call me honey, they feel real hot. That's how it is. You can ask him. I stole your girl while you were in prison, jail for M C assault. You was jealous, it's all your fault. Milk is chilling, Giz is chilling. What
You have arrived.
Hej, wpuść mnie. Wisisz Vladowi pieniądze, staruchu.
Big Vlad and his protection money.
Wielki Vlad i jego kasa za ochronę.
I so scared.
Już się boję.
What I need protection from?
Niby przed czym on mnie chroni. Myślisz, że te drzwi ochronią twój sklep? Wiele tu można rozpieprzyć w drobny mak.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away.
To Vlad powinien mi płacić za wyganianie takich śmieci jak ty.
He get no money.
Nic ode mnie nie dostanie.
Stop it, shitbag!
Przestań, zapłacę, zapłacę.
I pay up now. I pay up. Shit, here.
Cholera.
I thought Vlad and I had understanding.
Masz. Myślałem, że mieliśmy z Vladem umowę.
Only thing I understood was you owed him money.
Zrozumiałem jedynie to, że wisisz mu pieniądze.
Please make a U-turn where safe.
This is Francois K on Electro Shock, bringing you the sounds that are rocking dance floors all over Liberty City right now.
In two hundred yards, turn left.
This is Electroshock.
In one hundred yards, turn right. In two hundred yards, turn left. In ten yards, turn right. You have arrived.
Take a bite of my hot Chihuahua meat.
Hey, Yokel, you managed to do the job?
Hej, wsioku, załatwiłeś sprawę?
Get Vlad his money?
Odzyskałeś pieniądze Vlada?
He paid up.
Zapłacił.
I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Musiałem mu pokazać, że szyby są kruche, ale zapłacił.
Don't worry your little peasant head about it.
Nie zamartwiaj tym swojej wieśniaczej główki.
Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east.
Głupi dureń popełnił wielki błąd, mówiąc mi, ile zarabia w tym biznesie.
He's the biggest crook in the neighborhood.
To największy kanciarz w okolicy. Na szczęście nie muszę mówić jego klientom, za co płacą.
Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
To wszystko? Mogę odejść?
Sure, get out of my face.
Pewnie. Wynoś się sprzed moich oczu.
Come on, get out of the way.
Come on, get out!
Get off me,
Stay away from me!
I'm watching you.
This is Electro.
Jedź do miasta. Gówno mnie obchodzi, że most jest zakorkowany. Jesteś taryfiarzem. Hej. Słucham, Roman Bellic Enterprises. Nie, pan Bellic wyszedł. Mam coś przekazać? W porządku. Świetnie. Nie, nie jestem gejem. Dobrze, tak. Powiem mu. Siódemka, jedź do South Slopes. No dalej, Mohamed, gdzie jesteś? Słucham, biuro Romana Bell. Cholera, pieprzona bateria, co za burdel.
Capitalism is a dirty business.
Kapitalizm to brudny biznes. Ta, coś jak wojna?
Not exactly.
Niezupełnie. Nie, rzeczywiście. Kiedy masz zamiar powiedzieć mi, co się właściwie wydarzyło? Nie będę ci prawić kazań.
Uh, when you got time.
Ech, kiedy będziesz miał czas. Już, mam czas. Innym razem.
Another time.
Mogę jakoś pomóc?
Can I help?
Tak, jedź po mojego przyjaciela, Little Jacoba. To równy gość. Tylko lubi sobie zapalić. Uważaj na niego. Jest na Oneida Avenue w South Slopes. Niko, brachu, powinniśmy czasem pogadać.
Whatever, man.
Dobry ze mnie słuchacz. Jasne, chłopie. Mohamed, gdzie ty kurwa jest? Och, pani Weinstock. Nie, nie, nie pani. Co mogę dla pani zrobić?
In one hundred yards, turn right. Turn left.
Dobra, Rasta, dawaj ulica Dillon w Schottler.
Ty, Niko? Ten, co człowiek mój Roman ciągle o nim mówi? Kuzyn Niko pomoże Romanowi świat podbić i takie różne?
I guess so.
Chyba ten.
Respect, all right, all right.
Podziw.
We're going to this spot where I needed to wait for us.
Dobra, jedziemy do miejsca pewnego, gdzie poczekać na mnie będziesz musiał.
See? I gotta ask you another favor too.
Raz masz?
Go for it.
Muszę cię prosić o następną przysługę też.
Can you take this piece? You anything bad going down, you come and help, side?
Spluwę wziąć możesz? Jak widzisz jakiś bajzel tam, zejdziesz i pomaga. Raz masz?
Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things.
Martwisz się o to? Wiem, jak używać broni. Mogę mieć oko na całą sytuację.
Realness, brother. You're my man Roman's cousin.
Słuszność, bracie. Prawdziwy Romana kuzyn z ciebie jest.
Thanks, respect. This rascal that I ruckus with my brethren, real bad man the other day.
Podziw. Razu jednego fechłak ten kwasy z bratem moim miał, badmanem.
I want to make peace, but John know what type of shit they might pull off.
Ja chcę po spokojnemu, ale dziach tylko wie, co oni tu zmaścić mogą.
You have arrived.
All right, there be the spot up there.
Jesteśmy.
Watch out for anybody.
Na górze tam dobre miejsce do pilnowania jest.
Sure.
Patrz, czy dobrze jest wszystko. Co to jest?
What's this? I thought there's only gonna be one of you coming.
Myślałem, że tylko jeden przyjdzie z was.
Jacob, Jacob, Jacob.
Jacob, Jacob, Jacob.
We have to teach a bad man his lesson and thing.
Badmanowi my musimy dać nauczkę.
Shit, Nico, get these blood clots.
Cholera, Niko. Fechłaków zdejmij tych. Ratit, ktoś kwiaty od spodu będzie gryźć.
Let's go! Duck down, brother. There be another one, Nico.
Jeden jeszcze jest, Niko.
Check it.
Skasuj go.
Forward, murder this blood clot foreigner. Sorry for Maga Dog.
Smutna historia to, że swój co swojego zabić chce.
Maga Dog turn down Bible. Come here back at home, Blue Cafe.
Do kafejki wracamy teraz.
Your real creation stepper, Nico.
Ryzykancki jesteś człowiek, Niko.
Righteous with that piece.
Dobrze sobie z bronią radzisz.
I have had much experience.
Mam doświadczenie.
I think we can do some work together and thing in the future, you know?
Pracować razem moglibyśmy my jakoś. W przyszłości niedługiej, wiesz?
I am always looking for work, if it pays.
Zawsze szukam dodatkowej roboty, jeśli się opłaca.
Here's my number. I could link up some.
To numer mój. Przekręć za niedługo.
Want to stop aging? Science has the answer. Science has the answer. Freeze yourself today so you can experience the future. With Liberty City Cryogenics, you'll be placed in suspended animation using liquid nitrogen. Finally, science that makes you immortal.
In fifty yards, turn right.
Start today and have your home cryogenics kit sent immediately. You could be frozen in time waiting for a better future before the weekend's
You have arrived.
Police getting
out.
Live forever with Liberty City Cryogenics.
expensive, sir. Thanks for everything.
Dzięki za wszystko ci.
You can keep the face.
Spluwa twoja może być.
I think you know if you use it better than I.
Lepiej niż ja jej na pewno używasz.
One love.
Jedna miłość.
Hey, Rasta.
Bajer, Rasta.
I need for talk.
My we dwóch trzeba pogadać.
Make we do it.
Do środka chodź.
More lies from the guys.
I'm on a top notch scene.
In a city plagued by corruption scandals, one man has consistently stood up against big
Yes, brother, yes, man.